Telewizja Republika, w studio Ziemowit Kossakowski. Witaj.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Nie pierwszy raz w telewizji Republika, ale przypomnijmy na początek rozmowy wczorajsze spotkanie naszego gościa z prezydentem Bronisławem Komorowskim, z Biurem Ochrony Rządu, a później z Robertem Tyszkiewiczem, szefem sztabu Bronisława Komorowskiego.
Panie prezydencie, w jakim celu spotkał się pan z oficerem KGB Nikołajem Pastuszewem? Przepraszam bardzo, panie prezydencie! W jakim celu spotkał się pan z oficerem KGB Nikołajem? Dlaczego mnie panowie przepychacie? Przepraszam bardzo, tutaj ochrona BOR-u mnie przepycha. Uwaga! To dzieciaczki! Nie mogę podejść do pana prezydenta, żeby zadać pytanie? Dlaczego mnie panowie odpychacie? Czy to jest dialog społeczny pana prezydenta? Będzie mi pan blokował drogę do pana prezydenta cały czas? Czy będę mógł przejść?
A gdzie ty jesteś, Tomek? Widzisz mnie? No wyjdź z tego młynu. Chłopak w żółtej bluzie.
Czemu pan cały czas blokuje mi dostęp do pana Komorowskiego? Chciałbym mu zadać jedno pytanie, które jest dla mnie kluczowe. Cały czas jestem odpychany przez funkcjonariuszy Biura Ochrony Rządu. Panie prezydencie, ponawiam pytanie. W jakim celu spotkał się pan z oficerem KGB Nikołajem Pastuszewem? Dlaczego cały czas Biuro Ochrony Rządu mnie odpycha? Chyba po raz 15 zostałem przepchnięty przez Biuro Ochrony Rządu. A chciałem zadać prezydentowi tylko jedno pytanie. Czy pan jako szef sztabu pana Bronisława Komorowskiego udzieli mi odpowiedzi, w jakim celu Bronisław Komorowski spotkał się z oficerem KGB Nikołajem Pastuszewem? To spotkanie miało miejsce ponad rok temu.
Nie znam.
Nie wie pan.
Nie znam takiego faktu.
Nie zna pan takiego faktu.
Nie, nie znam.
A czy ma pan może informację na temat tego, czy Bronisław Komorowski przypomniał sobie, w jakim celu spotkał się z Aleksandrem Lichockim i panem Leszkiem Tobiaszem, oficerami WSI?
Nie znam. Również nie znam takich faktów.
Bo na przesłuchaniu pan prezydent zapomniał, a w teczce IPN są informacje o tym, że prezydent Komorowski spotykał się jednak z panem Lichockim. Nie ma pan informacji żadnych na ten temat? A czy ma pan informacje na temat okresu urzędowania prezydenta Komorowskiego w Ministerstwie Obrony Narodowej i podejrzanych koneksji między Wojskową Akademią Techniczną a Fundacją ProCivili? Czy również pan nie ma informacji na ten temat?
Chcę panu powiedzieć, żeby już pan przestał recytować te wyuczone kwestie i mogę panu jedynie...
Nie, to nie są włóczone kwestie, tylko jestem studentem, a pan jest nietolerancyjny i nie chce ze mną rozmawiać.
Nie, ja jestem, jak pan widzi, jestem bardzo tolerancyjny, cierpliwie, cierpliwie spaceruję z panem, a pan na mnie narzeka.
Dlaczego pan? Cierpliwość to cnota franciszkańska. Ja po prostu zadaję pytania, a kto pyta, nie błądzi.
A ja odpowiadam w takim zakresie, jaki uznaję za stosowne.
Zadałem panu trzy konkretne pytania, nie udzielił pan mi żadnej odpowiedzi. Trzy konkretne pytania, żadnej odpowiedzi.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również pięknie.
Trzy konkretne pytania, żadnej odpowiedzi. Odpowiedź nadeszła dzisiaj. Dlaczego Robert Tyszkiewicz Zaatakował Ziemowita Kossakowskiego.
Szczerze mówiąc, jestem <clears throat> zdziwiony dzisiejszą konferencją pana Tyszkiewicza, w której z tego, co informowali mnie znajomi, zostałem zmieszany z błotem i opluty jako prowokator i aparatczyk. Pan Tyszkiewicz nie był skory odpowiadać wczoraj na moje pytania, a dzisiaj przedstawił się na konferencji jako osoba złotousta w opluwaniu młodego człowieka. Zadałem panu Tyszkiewiczowi trzy konkretne pytania, nie uzyskałem żadnej odpowiedzi. Biuro Ochrony Rządu regularnie mnie przepychało, Bronisław Komorowski mnie zlekceważył i od siebie mogę powiedzieć tylko tyle, że gdy zadałem pytanie, i tutaj prostuję, nie Nikołaj Pastuszew, tylko Nikołaj Patruszew, gdy zadałem prezydentowi pytanie o jego szemrane koneksje, mimowolnym ruchem ręki Bronisław Komorowski dał znak Biuro Ochrony Rządu, żeby mnie przepchnęli i w tym momencie już miałem przez pół godziny obstawę trzech funkcjonariuszy BOR-u do końca spaceru Bronisława Komorowskiego.
No, słyszeliśmy tutaj rozmowę pomiędzy funkcjonariuszami BOR-u, ten facet w żółtej bluzie, dzisiaj Ziemowit Kossakowski w czarnej bluzie. Czy członkostwo w Prawie i Sprawiedliwości odbiera prawo zadawania pytań prezydentowi Komorowskiemu zdaniem Ziemowita Kossakowskiego?
Moim zdaniem w żaden sposób <clears throat> nie odbiera. Stara dewiza mówi, że kto pyta, nie błądzi, a jeżeli Bronisław Komorowski nie chce odpowiadać na niewygodne pytania dziennikarzy, nie chce stanąć do debaty z Andrzejem Dudą, którą moderowałby Paweł Kukiz i zapewne te pytania by padły, to stwierdziłem, że ja jako młody człowiek, który dysponuje sprzętem, sam zadam te pytania panu prezydentowi Komorowskiemu i własnym sumptem chciałem udostępnić to na kanale YouTube, aby ludzie mogli się dowiedzieć, czy osoby, które piastują najwyższe funkcje publiczne, są złote, czy mają coś za uszami.
Biblioteka Uniwersytetu Warszawskiego pojawiała się tutaj w tle. Co wspólnego ma pan z Uniwersytetem Warszawskim?
Studiuję na Uniwersytecie Warszawskim.
No to jak to w takim razie interpretować? No trudno jest spodziewać się, żeby w okolicach Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego nie spotkać studentów Uniwersytetu Warszawskiego. Ja zadam jeszcze raz to pytanie. Z tego, co powiedział Robert Tyszkiewicz, wynika, że to jest jakaś prowokacja sztabu Andrzeja Dudy. Pan ma coś wspólnego ze sztabem wyborczym?
Nie, nie mam nic wspólnego ze sztabem Andrzeja Dudy. Mogę pokrótce streścić, jak wygląda wczoraj mój dzień. Obudziłem się rano z dziewczyną, odstawiłem ją do pracy, poszedłem na uczelnię, sprawdziłem Twittera, dowiedziałem się, że prezydent Bronisław Komorowski o 14:30 będzie w okolicach uniwersytetu, więc stwierdziłem, że z przyjemnością nawiążę dialog społeczny z panem prezydentem i zgodnie z jego hasłem „Zgoda buduje”. Chciałem z nim chwilę porozmawiać, ale niestety mi się to nie udało.
Nikołaj Patruszew, postać, o której w książce, z której autorem rozmawialiśmy wielokrotnie w telewizji Republika, rozmawialiśmy z Jurijem Felsztyńskim, bo to Jurij Felsztyński jest autorem tej książki. W książce Korporacja Zabójców w kilku miejscach pojawiają się informacje o Nikołaju Płatonowiczu Patruszewie. Informacje dotyczące jego biografii, kursy KGB, doktor nauk prawnych, Leningrad, obwód leningradzki, szef Federalnej Służby Kontrwywiadu. Ale co najciekawsze, bardzo proszę o przewinięcie tego w dół. Chyba najciekawsza i najważniejsza informacja, która dotyczy Nikołaja Patruszewa w książce Korporacja Zabójców znajduje się na stronie 117. Według autorów tej książki struktura dowodzenia operacją zamachów na budynki mieszkalne we wrześniu 1999 roku. To są te słynne zamachy, w których zginęło 300 osób, które były pretekstem do wywołania wojny czeczeńskiej i w efekcie tych zamachów Władimir Putin stał się samodzierżcą Rosji, zdobył wielkie poparcie, zdobył prezydenturę. A zdaniem autorów tej książki, i są to informacje, które ustalili żołnierze walczący z Rosjanami w Czeczenii, w wyniku przesłuchań między innymi schwytanych funkcjonariuszy służb specjalnych Rosji, struktura dowodzenia tymi zamachami wyglądała tak, od dołu. Dwóch agentów FSB bezpośrednio odpowiedzialnych technicznie za same zamachy. Ich szefem był Abu Bakar, jeden z funkcjonariuszy i współpracowników służb specjalnych o proweniencji kaukaskiej. Maksim Max Łazowski, współpracownik FSB i dalej już funkcyjni działacze FSB. German Aleksijowicz Ugrimow, dyrektor Departamentu Zwalczania Terroryzmu w Federalnej Służbie Bezpieczeństwa. Jego szef nadzorujący to właśnie Nikołaj Patruszew, a szef Nikołaja Patruszewa to Władimir Putin. Na 117 stronie tej książki znajduje się ta informacja. Ja wracam do naszego rozmówcy. Również na stronach niezależna.pl w 2011 roku pojawiła się informacja, że Bronisław Komorowski spotkał się w Polsce z Nikołajem Patruszewem, kiedy ten incognito przyjechał do Polski, poruszał się po Polsce samochodem Porsche Panamera z polskimi numerami rejestracyjnymi. Chronili go dwaj funkcjonariusze Federalnej Służby Bezpieczeństwa. Prezydent nigdy nie zaprzeczył. Dlaczego uznał pan, że to jest istotne pytanie?
Z mojego punktu widzenia kwestia jest prosta. Należy postawić pytanie, w jakim celu się spotkali i powtarzając za jednym z kandydatów na prezydenta, kto kogo zwerbował. Czy Bronisław Komorowski zwerbował oficera KGB pana Patruszewa, czy to wręcz przeciwnie, pan Patruszew zwerbował Bronisława Komorowskiego. A korzystając z czasu antenowego, poproszę kamerę na siebie.
Leszek Tobiasz.
Chciałbym publicznie zadać pytanie panu Bronisławowi Komorowskiemu, w jakim celu obalał komunę, skoro od tego czasu nic się nie zmieniło. Wczoraj w trakcie spaceru pan prezydent powiedział mi, że on również w moim wieku wyjeżdżał za granicę, aby zarobić pieniądze i powiedział mi, żebym zrobił teraz to samo. To w takim razie co się zmieniło? Co się zmieniło w tym kraju? Oddali władzę dygnitarze komunistyczni swoim kolegom i spirala cały czas kręci się w koło.
Pytania, które padły do Roberta Tyszkiewicza, dotyczą również dwóch funkcjonariuszy wojskowych służb informacyjnych. Leszek Tobiasz dziś już nie żyje, Aleksander Lichocki żyje i jest oskarżony w procesie, w którym zeznawał Bronisław Komorowski. Dlaczego pan pytał o te rzeczy? Skąd pan też wie o tym, że spotykali się ci ludzie?
Z bardzo prostego powodu pytałem. Pierwsza sprawa zastanawiała mnie, czemu przesłuchanie Bronisława Komorowskiego w Pałacu Prezydenckim nie było transmitowane przez żadną telewizję, tylko przez telewizję Republika, dzięki której to wydarzenie mogło być puszczone w eter i w której dzisiaj siedzimy. I zastanawiała mnie kwestia, co pan prezydent chciał ukryć, że zakazał mediom transmisji tego przesłuchania. I tylko z tego powodu zadałem to pytanie. I powtórzę jeszcze raz, kto pyta, nie błądzi. I to, czy jestem członkiem jednej partii, czy jestem członkiem innej partii, to nie ma najmniejszego znaczenia. Teraz są przed nami wybory prezydenckie, są kluczowe sprawy i ludzie, którzy aspirują o najwyższe stanowiska państwowe, muszą być krystalicznie czyści. I tyle.
No to ja mam pytanie, które podaje mi w tej chwili wydawca naszego programu. My obserwujemy, co robią inne media w tej chwili, skoro media się tu pojawiły. TVP Info nie transmitowało przesłuchania Bronisława Komorowskiego, natomiast od mniej więcej godziny, od tej konferencji prasowej na antenie TVP Info pojawia się cały czas zbitka Ziemowit Kossakowski i zdjęcia młodego człowieka, który zadawał pytania prezydentowi Komorowskiemu przedwczoraj. Czy to był pan? Pan zadawał pytania Bronisławowi Komorowskiemu o siostrę, która za 2000 złotych ma pracować i któremu Bronisław Komorowski odpowiedział, że trzeba wziąć kredyt i zmienić pracę?
Nie, nie, to nie byłem ja. Jeżeli dziennikarze TVP Info tego nie dostrzegają, to po prostu zalecam im kupić jakieś dobre bryle, żeby mogli się przyjrzeć. I ja na filmiku jestem w żółtej bluzie, a nie w zielonej koszulce, tak jak to miało miejsce.
No ale czy to nie jest, jak pan to interpretuje? No bo...
Interpretuję taką bezczelną manipulację i atak na moją stronę ze sztabu pana Tyszkiewicza. Miałem wczoraj przyjemność rozmawiać w cztery oczy z panem Tyszkiewiczem. Jak pokazał materiał, który puściłem do internetu, pan Tyszkiewicz nie był specjalnie wygadany. Raczej unikał odpowiedzi i przyspieszył, gdy zacząłem zadawać mu trudniejsze pytania. A dzisiaj z tego, co słyszałem na konferencji, siał nienawiść w moim kierunku, więc zastanawia mnie ten dysonans. Co się dzieje? Czemu pan Tyszkiewicz, gdy jest w bezpośredniej konfrontacji ze mną, nie ma tak wiele do powiedzenia, a gdy mnie nie ma, potrafi mnie opluwać.
No to w takim razie ostatnie pytanie. Dla Super Expressu wypowiedział się pan o tym, że szuka pan pracy, chce pan wyjechać za granicę. To nie jest problem tylko i wyłącznie pana. Bardzo wielu młodych ludzi staje przed takim wyborem. Dlaczego tak jest? Dlaczego rozważa pan wyjazd za granicę do pracy?
Chciałbym zarobić kapitał na przyszłość, aby móc w przyszłości kupić mieszkanie, a nie wziąć na kredyt, tak jak radził prezydent Bronisław Komorowski. I Z tego względu miałem wczoraj przyjemność w cztery oczy rozmawiać z panem prezydentem Komorowskim i powiedziałem mu, że bardzo poważnie rozważam wyjazd do Norwegii w celach zarobkowych i jak to się ma z hasłem wyborczym pana prezydenta Start dla młodych. A pan prezydent lekko lekceważącym tonem powiedział mi, że on wyjeżdżał za granicę do Irlandii, jego córka wyjeżdżała za granicę i w zasadzie to mi się nic nie stanie. No to skoro mi się nic nie stanie, to powtarzam jeszcze raz pytanie do pana prezydenta. Co się zmieniło od 30 lat? Skoro pan był zmuszony wyjeżdżać za chlebem na emigrację i to samo dzisiaj proponuje pan mi jako młodemu człowiekowi.
Na koniec pokażmy naszym kolegom z telewizji TVP Info, jak wygląda człowiek, który wczoraj zadawał pytania Bronisławowi Komorowskiemu. W drugim oknie widzicie Państwo Ziemowita Kossakowskiego. To nie jest ta sama postać. Z tyłu widzimy postać, która stała się bohaterem internetu wczoraj, pani Jowita. Cóż, drogie TVP Info, to jest tania manipulacja, to jest manipulacja, którą z pewnością będziemy zajmować się na naszej antenie. Dziękuję uprzejmie Ziemowitowi Kossakowskiemu za to spotkanie.
Dziękuję również pięknie.
W serwisie YouTube można obejrzeć raz jeszcze nagranie z rozmowy z panem prezydentem, a później z Robertem Tyszkiewiczem. A cóż, pytania dotyczące Nikołaja Patruszewa niniejszym wracają do kampanii wyborczej. Czy faktycznie prezydent Komorowski spotkał się w 2011 roku po finale Ligi Światowej z Nikołajem Patruszewem, szefem FSB, osobą oskarżaną o organizację zamachów na budynki mieszkalne w 1999 roku w Rosji? To jest Telewizja Republika, to jest Republika na żywo. Ja się już z Państwem żegnam. Antoni Trzmiel o godzinie 13, a my widzimy się dzisiaj w Wolnych Głosach. Zostańcie Państwo z Telewizją Republika.